Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia.
Drop it. Yeah.
Siemaneczko, z racji tego, że wam obiecałem, że wam pokażę moją ciężarówkę w następnym filmiku, no to właśnie wam ją ukazuję. D A F S S C, sto pięć, firanka. Ładnie. Siemaneczko, tak jak obiecałem, przed chwilą wam nagrałem, jak wygląda mój skład, bo bardzo dużo osób chciało zobaczyć w filmiku. Nagrałem, e, krótkie ujęcie, może gdzieś mi się uda nagrać dłuższe. Autko jest świeże po myjni, więc jeszcze fajnie wygląda. Nagrałem też, e, dźwięk trąb, też mnie o to prosiliście. Rozładowałem dzisiaj Michałowice, mm, gdzie wspominałem o tym w ostatnim filmie. Możecie zobaczyć link do niego tu, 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 klikajcie wszędzie, gdzie się da. Będzie link. Rozładowałem te Michałowice, dość sprawnie poszło, zwinąłem pasy i przyleciałem do Sokołowa. Tutaj w okolicach też, e, Raszyna, tam dziesięć kilometrów miałem do załadunku. Dwie zrzutki. Bydgoszcz i Koszalin. Jakby się udało dzisiaj zdjąć Bydgoszcz, by było świetnie, ale pracują tam do szesnastej, więc, e, nie wiem, czy to jest realne. Jak tutaj jeszcze przyciągną mnie za dwie godziny, to to nie jest realne. Mm, dostanę się stąd do A dwa, później sobie skrócę ten odcinek do mm, A jeden i polecę na, na Bydgoszcz. Tam niedużo wyjdzie kilometrów, więc najlepsza, najszybsza droga. A co dalej? No zobaczymy. No mam nadzieję, że uda się zdjąć dzisiaj ten Bydgoszcz. Fajnie by było.
Witam was, witam. Właśnie ruszam po załadunku i można powiedzieć rozładunku. Rozładunek miałem. Rozładunek miałem w Koszalinie, na budowie, więc bardzo, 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 bardzo bliziutko.
Do Polbruku dobrze jadę?
Prosto cały czas.
Dobra, dzięki.
No, pomogliśmy właśnie koledze. E, tak się spojrzał na głowę, sobie pewnie pomyślał, kurwa, co ten debil ma na głowie. E, ja się muszę teraz wydostać tutaj na ten pas. Dobra.
Koledzy z dużych są wyrozumiali, więc oni nigdy się nie denerwują, jak się im wyjeżdża. A zresztą ten... A nie, nie skręca.
Wjedź na rondo. Za sześćset metrów.
No. Miałem rozładunek. Anka, cicho. Miałem rozładunek, e, więc trzysta metrów dalej miałem
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
załadunek. E, więc poszło w miarę, w miarę. szesnasta godzina, ja byłem na jedenastą czterdzieści na rozładunku. No, to nawet dobrze poszło, jak na tej budowie nie mieli mnie czym ściągać. Oni w ogóle podobnie zamawiali H D S-a, a wyszło jak wyszło. Hmm. Lecę na Stargard Szczeciński. Więc kierunek teraz będzie Szczecin, Gdańsk, Kołobrzeg. Więc powiem wam, że ten tydzień tak się zapowiada w miarę dobrze z kilometrami, bo już jest jakoś sześćset, coś takiego. Dzisiaj zrobimy jeszcze śmiało sto osiemdziesiąt. Ja już ta, y, będę tam nocował w Stargardzie, więc
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
co ty nie powiesz, Anka? No tak mnie drażni, muszę ten głos jej wyłączyć. Mm. Będę tam nocował. Przydałoby mi się zahaczyć o jakiś sklep wielobranżowy. Potrzebuję pinesek. O, ja tu ładowałem po prawej stronie jeszcze jakiś czas temu.
Za sto metrów wjedź na rondo. Potem skręć w trzeci zjazd.
Mówisz, masz. Oj, się ruch zaczyna już. Mhm.
Skręć w trzeci zjazd.
Opa, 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 jedź, jedź, jedź. O, możecie mojego Dafika zobaczyć w odbiciu. Co to, Straż Graniczna? Czy co tam się dzieje? Ach.
Jedź ponad siedemdziesiąt kilometrów.
O, ktoś ma jakieś problemy już, bo dzwoni gdzieś. O kurde. Ale Range Rover fajny. No i mój misterny plan bombki strzelił. Już dawno miałem być w drodze do Wrocławia, a piątą godzinę właśnie spędzam na tym parkingu, czekając na to, a statek dopłynie sobie do portu. Jestem w Szczecinie. Mam ład zabierać. Mam zabierać blachę, no ale niestety miałem ją zabierać, a ile tutaj jeszcze postoję. Jak tak dalej pójdzie, to mi pauza dziewiątka wyjdzie i tyle z tego będzie, więc Dla tych, co myślą, że transport jest taki kolorowy, no to niezbyt. Naprawdę to oczekiwanie, jazda to naprawdę jest fajna sprawa. Eee, ale oczekiwanie tak wyniszcza człowieka, no bo siedzi człowiek i jeszcze jak jest z kim pogadać, to jest w porządku, ale teraz na przykład tak jak pada deszcz, każdy kierowca siedzi w swojej komnacie oddzielnie, no bo nikt nie ma zamiaru moknąć, yy, więc no jest naprawdę kaszanka. No i witam was po jedenastu godzinach na porcie w Szczecinie ruszyliśmy. Świetnie, co? No porażka, nie świetnie, no ale teraz coś lecimy, żeby nadrobić. Żeby jutro na ten Wrocław e, dojść na raz. Bezproblemowo. Mamy dwudziestą drugą trzydzieści pięć, dokładnie według Tacho. Ja polecę jeszcze godzinkę gdzieś tak na, na maksie, już żeby ten czas no już podlecieć. Mam jakąś e, chyba budowę we, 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 we Wrocławiu. Bo z tego co wklepałem w nawigację, to jak mi te nożami zaczęło sypać, to nie wiedziałem co się dzieje. No miejmy nadzieję, że to nie jest jakaś tam budowa. Eee, elementy mam ładowane były co prawda bokiem, ale nie wiem, czy to nie będą musieli ściągać dachem. Eee, ledwo to załadowali, ładowali to na dwa eee, dość fadromo wózku ładowarki, że tak to nazwę. Więc było dość ciekawie. No porażka, żeby tyle kurde czekać na, na załadunek, no ale co poradzić.
Siemaneczko mordeczki. Wrocław, Łódź, Łódź zaliczona. Łódź mówię dwa razy, ponieważ dwie zrzutki były. Eee, pierwszą zdejmowałem między czwartą e, rano. Na drugą poleciałem. O, jak mi od razu rozładowali. E, mniejsza z tym. Wyleciałem. Poleciałem do Bełchatowa. Ładować załadowałem na Warszawę. Mam załadowaną Warszawę, ale rozładunek miałem do wyboru dziś, ale na dwudziestą pierwszą, a z racji tego, że skończyłby mi się czas pracy, e, wybrałem poniedziałek, a z poniedziałku rozładujemy, załadujemy na Warszawie tak samo i polecimy gdzieś w stronę Świnoujścia. Więc będzie światowo, będzie się działo. Już was zapraszam teraz do kolejnego odcinka, mimo że jeszcze ten nawet nie jest sklejony. Droga na razie jest puściutka, fajnie się idzie. Najgorsza będzie Kołbiel. Kołbiel, tam się zaczną korki, ee, to będzie porażka. No bo ja już zjeżdżam na, na weekend do domu. Dokładnie jeszcze jakieś sto dziewięćdziesiąt kilometrów przede mną. Więc tak ono. Będę gdzieś dopiero na dziewiętnastą w domu, dwudziestą może.
To ja ich w ogóle wyśmiałem, mówię, ludzie kochani, to ja do Chłopka z nawozami jechałem, mówię, pod pięć ton, pod trzy i pół tony, pod siedem, pod dziesięć się wjeżdżało, kurwa, policja przyjeżdżała, bo trzeba było ludzie pozwonili. Ja powiedziałem, to jak mają się dostać? Policjanci, no tak, musiał pan dojechać. I chuj, zawijali się z powrotem, tylko sprawdzili, kurwa, przeglądy, ubezpieczenie w dokumentach i tyle. No oczywiście tak nigdy nie było. Mówię, a dwa, mówię, czy ja, czy którzy koledzy opowiadali, że nawet jak jechaliśmy gdzieś do rolnika, czy do jakiejś firmy, to policja nawet wytłumaczył, jak dojechać. Mówię, o, to jest, mówię, policja, a nie mówię, żeby tylko, mówię, wpierdalać mandaty. No ja tam kurwa dawałem jazzu oporowo, no nie?
Ale się musiał wkurwić, jak to usłyszał.
Wkurwiłem się jeszcze, ty człowieku, w tamtym tygodniu to czeku survival miałem, już mnie nie tylko Gośka przeorała, to czeku survival był, wiatr, deszcz, czeku po dwa boki, dziesięć dwanaście pasów i ten, no, a i w błocie nawet, w Luboniu nawozy ładowałem, ty, brakowało mi tylko latania kurwa z dzidą i polowania na zwierzynę, a tak... Hamuj, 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 Dawid. A ten, ty, tam dwa halogeny ci nie świecą yy, po halogenach na dachu, nie wiem czy widziałeś.
Znaczy tylko postojówki, no bo zobacz, ty teraz mrygnę. Te, te górne dają?
Jesteś, jesteś? Ej, bo coś urywa.
Pierdol jeszcze raz. Dobra, wyłącz, bo napierdalałeś pół lusterka.
Ładnie świeci, co?
Tylko musisz pozakładać. Ty, ale chyba nie kręcisz już, czy kręcisz?
Ale co?
Filma?
Nie, ty, kawałek tam nagrywałem, no nie? I wyłączyłem, bo mi się kamerka przewracała, straszne drgania miała.
Jestem złapany.
No jesteś złapany, jesteś, będziesz na filmiku, będziesz.
No weź.
Teraz nie ma bata, już musisz cały filmik obejrzeć. I nawet lajka zostawić, no bo jak jesteś, to jak inaczej?
Do zobaczyska, bajo. O, Dawid, takim czymś mógłbyś pojeździć, zobacz.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.